Tak?
No, halo, jak tam?
Słucham.
Doszły pieniążki?
dziewięćset cztery czterdzieści osiem.
No i stówkę jeszcze panu doślę z drugiego konta.
Tylko napisałem, że to za dużo, no bo tyle nie kosztuje proteza, to się czuję głupio.
A może za mało właśnie? Nie no, powiedział, obieca obiecałem, to słowa dotrzymuję, także...
Co? Ja jestem co prawda w ciężkiej sytuacji, tak bardzo nawet ciężkiej i się przyda, ale trochę się głupio czuję wobec ludzi.
No nie no, przecież ludzie wiedzieli, pomagali, bo wiedzieli, że to dla pana, także nie ma panu co być głupio teraz.
No, także okej, tak?
No, wszystko w porządku.
To dziękuję wszystkim w takim razie serdecznie.
Mhm.
I no jestem zaskoczony i no coś pozytywnego się wydarzyło, bo ostatnio same kłopoty.
Mhm.
Kiedyś może szerzej porozmawiamy na ten temat.
No, może porozmawiamy innym razem sobie tam, bo też się śpieszę, ale jakby co, to mogę wrzucić tam urywek chociaż taki, że doszły te pieniążki, żeby później nie było gadania, że nie wysłałem.
Dobrze. Tak, tak, tak.
No dobra.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Proszę bardzo.
Okej.
Dziękuję bardzo.
No, dziękuję, do usłyszenia.
To na razie. Do usłyszenia.